Okej, mamy to. Nowy odcinek od Verlensa Skibidi Wars sto pięć. Zaczynamy. Reakcja, analiza. Ło, Tytan głośnik trochę dostał. Trochę jest uszkodzony, nawet nie trochę. No ale teraz sonar jest po naszej stronie. Muszę wiedzieć, gdzie jest on, a gdzie jest kto. Mój brat? Co? Tytan T V Man ma brata? Muszę zabrać go do domu? Co jest? Nekromantów wid... A. Czy jest jakieś leże nekromantów? Ja, on tu wpadł. Czemu kamerę zniszczył, ty? Czy co to było? Phantom Spire? Cóż tu się dzieje, ty? Ja się gwiżdżę. Ta seria się robi dziwna. <clears throat> Jakaś iglica. Mamy to. Co to za gościu, ty? Sonar Skibidi Toilet? Jezu, jak one dziwnie wyglądają, te Skibidi Toalety. Chip, ale co tam jest? Później. Co później? Kto to jest, ty? Kto to jest? Co to za gościu, ty? Co to jest? Doskonale. Nasz pan będzie zadowolony. Okej, czyli oni mają już kilka lokacji. A to co to jest? Ale to nie są chyba kontrolowane Skibidi. Jakieś cargo przywieźli. O Boże, to ten fantom. To ostateczne dostarczenie dusz powinno wystarczyć do jej przemiany? Co jest? Oni jakieś tu rytuały odprawiają i...
What the hell? Co jest? Jasny gwint, kto to ty? Co tu się dzieje? Co to za jakieś... LOL? Co jest? No nie wierzę, co tu się dzieje, ty. Jakaś kobieta z Skibidi. No Jezu, ona też kontroluje jakoś? Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Biedne Skibidi. Tu nawet kobieta Skibidi jest. Ona jest gotowa. Jednak zarówno ona, jak i moce nekromanty są nadal ograniczone w świecie śmiertelników. Hmm. Ale mają wystarczającą liczbę dusz, będziemy w stanie osiągnąć ich wszechmoc na tym świecie. Okej, czyli oni zamieniają ten... Czy są gotowi wynalazco? Wciąż jestem w trakcie przygotowania byłego cesarza toalety i jego prawego, prawego droida do waszego rozmieszczenia. O kurde, oni ich prze, przemienią, nie? To nie potrwa długo, wasza wysokość. W międzyczasie może dołączysz do Jimmy'ego w bazie mówców. Okej, czyli ona idzie do bazy Speakermanów. I tam jest G-Man. Wasza wysokość. Ty. On tak powiedział? Wasza wysokość. To to jest żona tego nekromanty, czy co to jest? Boże, ta seria się robi jakaś dziwaczna. To było nieoczekiwane. That was unexpected. HuviTube for... Kto to jest ten HuviTube? A on tutaj jakieś robi dodatkowe rzeczy, tylko on bardziej takie Fortnite'owe animacje. Nie ma tu żadnego komentarza. Siostra Alfa, ktoś napisał Doom Studio. <clears throat> No ale co, mają już dwa klucze. Teraz pójdą do bazy. Tylko tu nie rozumiem tego. Mój brat, to o co mu to chodziło? Co tutaj leży? To jest Large T V Man, czy co? To.
To mnie zastanawia, kto tu leży, co to jest? A, Large T V chyba. To wygląda jak Large T V Man. Patrzcie, jak on jest totalnie zdewastowany. Ej, tu też było jakiś Skibidi Toilet, jak... Tu. Też coś było. No ale to bazę głośników teraz będą przejmować, nie? No przerąbane. Naprawdę ta seria robi się taka bardzo, jest taka kosmiczna, taka z fanta- fantasy. Różne takie dziwne rzeczy są. Naprawdę. No i ten w ogóle jaki wygląda. On wygląda trochę jak ten z Doom Studio, ten, ten tam szef ich. No on tutaj pokaże ten panel. To jest co? Tu są głośniki, jeszcze kamery, komputery i T V menu. A to jest co? Co to jest to A? Kamery, głośniki, T V menu, yy, mikrofony, komputery, a to? Sonar? To jest może sonar, nie? Nie wiem, dziwne to. No i ta kobieta, nie? Lol, jakaś wasza wysokość. To ona jest szefową w końcu, czy ten nekromanta, nie? I oni tu jeszcze G-Mana, nie? Tylko ja sobie tu... Czy są za słabe? I'm still process of preparing the former Toilet Emperor and his right-handed droid for your deployment. Okej, czyli że, że będzie... Będą jakby kontrolowani bardziej, nie? No spoko odcinek.